Akcja zbierania butelek dla gnieźnieńskiego teatru nabrała tempa. Jeszcze przez tydzień można je przynosić do specjalnie przygotowanej skrzyni. Inicjatywa teatru została dobrze rozgłoszona i efekty tych działań są widoczne, gdyż butelek jest już prawie 700. To jednak wciąż za mało.
No było około 400, a teraz myślę sobie, że dobijamy chyba już do 700. Super to wszystko jakby się dzieje. Bardzo duże zainteresowanie różnych ludzi przynoszą indywidualni klienci, ale również współpracują z nami restauracje i inne miejsca, gdzie takie butelki się pojawiają. Ludzie do nas kolekcjonują, zbierają, przynoszą, ale to jest wciąż jednak jeszcze za mało. Potrzebujemy ponad 1000, 1000 nawet 200, a może nawet 1500, więc zapraszamy jeszcze naszych mieszkańców i fanów do oddawania butelek jeszcze przez najbliższy tydzień.
Trzeba także zwrócić uwagę na zaangażowanie ze strony nie tylko mieszkańców, ale i wszystkich pracowników teatru, którzy owe butelki doprowadzają do należytego stanu, co jest dość żmudnym i czasochłonnym zajęciem. Do prapremiery spektaklu Kto się boi Virginii Woolf zostało niewiele czasu, a w naszych domach na pewno znajdą się jeszcze nikomu niepotrzebne butelki.